Siemano kolano w tym wiosennym odcinku. Dzisiaj zaczynamy sobie oczywiście odcinek od nędzy do pieniędzy. Wy napiszcie hashtag cegła, a wam przypnę serduszko do waszego komentarza. Oczywiście teraz to na YouTubie troszeczkę inaczej wygląda z tymi serduszkami w ogóle, zaraz wam o tym wszystkim opowiem. Ja sobie biorę naszego, e, kurczę, nie zetorkę, tylko to sobie odepniemy. Jak widzicie, trawa elegancko wykoszona. Tu też o tym troszeczkę porozmawiamy na temat, e, kiedy tu będą jakieś zmiany na gospodarstwie. Dzisiaj to talerzówkę też będę brał, bo będę sobie troszeczkę talerzował rzodkiew oleistą, będzie to taki poplon i zostawcie łapeczkę w górę, bo niestety YouTube skraca zasięgi diametralnie, dlatego też każda łapka w górę tak naprawdę mega, mega, mega pomaga i lecimy po sześćdziesiąt tysięcy widzów. Ja sobie wezmę przyczepę do belek, może nic dzisiaj związanego z belkami nie będzie, ściszę sobie jeszcze troszeczkę mikrofon, widzę, że jest za głośno. E, troszeczkę, troszeczkę. Wbijajcie oczywiście na live'a o dziewiętnastej, a nie, bo to film w piątek. Ja być może w piątek już komputer będę składał, e, także live'a raczej nie będzie, także nie czekajcie na streama. No chyba że będzie, że nie będę składał. Wcześniej będzie jakaś informacja na społeczności. No tutaj widzę, że tego okablowania nie mogę podpiąć niestety, mm, ale jest to mało ważne. Jak widzicie, gospodarstwo wygląda jak wygląda, można powiedzieć, że się rozwija, ale co wam tutaj nie pasuje na tym gospodarstwie? No ciągniki fajne, Hero, spoko, wszystko. No nie, ten budynek mi się nie podoba, ze względu na to, że ja tu mieszkam w tym domu, jest do dupy, <laughs> bo jest malutki. Dlatego dzisiaj zajmiemy się, pojedziemy sobie po cegłę, pojedziemy po jakieś drewno i remont, albo nawet i bardziej bym nazwał przebudówkę domu. Troszeczkę drewna mamy, tak samo ten budynek kiedyś może będzie wywalany i chciałem kostkę od razu na gospodarstwie ułożyć, przynajmniej od jednej strony, ze względu na to, że się cały czas rozwijamy, coraz więcej tych pól, to fajnie było mieć kostkę, bo ta trawa też nie wygląda tak, <laughs> no mega pięknie ona nie wygląda, tu nie ma co się oszukiwać. Nie ma jakiejś rewelacji z tą trawą. Trawę sobie zostawimy tylko z tyłu, może troszkę błota porobimy, bo ta trawa też tak wiecie, jak tylko jest sama trawa jeszcze ta rosnąca, to ona jest taka se. E, o co chodzi z przypinaniem serduszek, jeżeli tak jak zaznaczyłem na start? Teraz jak wchodzę sobie w panel, to mi w ogóle nie czyta hashtagów. Bo wcześniej hashtag to się podświetlał na niebiesko, leciałeś, zostawiałeś serduszka i było git. A teraz jest coś takiego, że po prostu hashtag jest brany jako zwykły komentarz i tylko i wyłącznie pod filmem. Jak otworzysz, to widać te hasztagi, które się podświetlają. Oczywiście serduszka tak czy siak zostawiam, ale zostawiam zazwyczaj po dwóch dniach, bo każdy gdzieś tam to ogląda. Nie wiem, możecie na przykład ten film, jak ja go wrzucam w piątek o piętnastej, możecie oglądać go, nie wiem, w sobotę o piętnastej przykładowo. Dlatego ja zawsze gdzieś tam czekam powiedzmy te czterdzieści osiem godzin i dopiero wtedy serduszka e, przypinam. Tutaj sobie wziąłem akurat tą przyczepę, bo ona jest chyba najbardziej pojemna, jeżeli chodzi o takie materiały budowlane. E, też dzisiaj, tak jak mówiłem, pojedziemy sobie na rzodkiew z oleistą, zrobić sobie talerzówką, e, bo jest to, z tego co wiem, najlepszy materiał na poplon i zebraliśmy na wczorajszym live'ie, ja akurat go nagrywam e, Środę, czyli po środowym live'ie zebraliśmy siedemset szesnaście złotych, jeszcze tysiąc dwieście osiemdziesiąt cztery złote, jeżeli się nie mylę. I mamy mordziaty komputer, także jest to piękna sprawa. Nie wiem, kiedy ten tysiąc trzysta nazbieramy, ale nieważne. E, najważniejsze to zaraz wam powiem jeszcze, jak wygląda sprawa z tymi donatami i jak te donaty jeszcze będą zbierane, bo temat tych donate'ów... O Boże, musimy poruszyć, czekaj. No nie, za szybko troszeczkę chodzę i to mi tak lata, dobra. E, tu sobie zrobiłem te drewienka, tylko niestety ja te drewienka miałem dwa razy większe, co nawet tutaj widać, że one są dwa razy większe. Ale tutaj ty, ten ich rozmiar się troszeczkę tak jakoś nie zwiększył, tylko kolizja ich się zwiększyła, widzicie? Także one są najprawdopodobniej zbagowane, dlatego ja nie będę ich chyba wiózł na gospodarstwo, no raczej mordo nie, bo patrzcie, bo mi to zbaguje całe, przy-, całą przyczepę najprawdopodobniej, jak zacznę je wieźć na gospodarstwo, dlatego sobie weźmiemy tylko osiem tych tych i sobie weźmiemy jeszcze nawozu, e, tyćkę. No i tak wiadomo, że cegła na cegłę nie położę, tylko tutaj jeden e, możemy o tak sobie brać rządek, oho. No za prosto to to nie jest, ale niestety. E, właśnie, Holigan doszedł do wniosku, że będziemy sobie w sobotę zbierać znowu taki cel dotacji pół na pół, czyli pół dla mnie, pół dla Holigana. Nie będzie to ustawione, wiecie, nie wiem, jakieś tam trzysta, dwieście złotych czy coś takiego. E, tylko po prostu ile tam donate'ów będzie, tyle po prostu tym się podzielimy, bo będą znowu zapisy do grupy V I P modów Holigana. Jest tam aktualnie siedemdziesiąt trzy osoby, także dwadzieścia siedem osób, które wyślę największe donate'y, będzie zapisywana na grupę V I P, gdzie są mody Holigana, czyli przetrząsarki, widły, takie tam bajery tam będą udostępniane. Widzicie u mnie na filmach, jak ja czasami gram na live'ach, widzicie jak to wygląda. Także moim zdaniem wygląda to, to zresztą już jutro będzie chyba o dziewiętnastej na live, jak mi się uda wszystko ogarnąć z kompem dzisiaj, to jutro ten live na sto procent będzie. E, dlaczego coś takiego? No dlatego, że ludzie kradną mody i niestety dlatego, że kradną ludzie mody, mody nie będą wydawane do ogólnego downloadu, czyli dla wszystkich. No musicie podziękować osobom, które niestety bawią się w złodzieja i kurczę, i po prostu kradną te mody, robią jako swoje. E, najwyraźniej jeszcze nie dorośli do tego, żeby po prostu czegoś takiego nie robić. Może dalej się bawią w złodzieja i policjanta, była jakaś taka zabawa, jak byliście młodsi, najprawdopodobniej. <laughs> Nie, może kojarzycie. E, te drewienka, tak jak mówiłem, sobie zostawimy, bo niestety coś tu się zbagowało, a wcześniej przed odcinkiem dobrze to działało, dziwna sprawa. Już po cegle. W ogóle to się da tymi pasami przypiąć? Nie, tak to nie działa. Niestety. Także kolejny paleciok bierzemy sobie tutaj. O Boże, no nie, czemu tak? O. I cyk.
No i hopsa, jakoś to jest poukładane. E, weźmiemy sobie jeszcze, tak jak mówiłem, mógłbym sobie wziąć w ogóle Big Bagi, wiecie? Chyba sobie nawóz teraz odpuścimy i sobie później przyjedziemy po jakieś Big Bagi, bo mi się tego nawozu troszeczkę więcej przyda niż jakbym teraz miał naładować. Też tych Big Bagów nie mam dodanych do gry, także sobie to ogarniemy dosyć tam w późniejszym okresie. Ja sobie to jakoś powoli będę jechał, żeby mi to nie pospadały, te cegłówki. Pustaki bardziej, nie wiem co to jest, nawet jakaś czerwona cegła. No i jest już mapa Dziadkowice V cztery zrobiona w dwóch częściach. Też już została otworzona grupa V I P moja, tak jakby, bo tamta była Holigana, teraz jest moja otworzona. I na tej grupie będą się pojawiały wszystkie save'y, wszystkie tak jakby te paczki modów, z których ja korzystam, czyli takowy Ursus, takowa cegła na przykład, którą można sobie wozić, która mi spada aktualnie, widzę, że zaraz mi spadnie. Będą się pojawiały na tej grupie, tak samo mapy, które będziemy gdzieś tam coś tam kombinować z nimi, czyli niewydane Dziadkowice też będą tylko i wyłącznie na grupie V I P mojej. Też zapisy trwają. Też tam będę się starał mniej osób ogarnąć niż Holigan, bo jednak no, ja się, ja się troszeczkę boję o to, żeby tam z tej grupy nic nie wyszło, dlatego tylko najwyższy, najwyżsi top donatorzy będą w tej grupie, a tak dokładnie dwadzieścia osób. Dlaczego coś takiego? Ano dlatego to, to powód jest taki sam cały czas, czyli kradnięcie modów, edycja modów. No ten farming niestety pod względem tych edycji tego wszystkiego się nie zmienia już od paru lat, ale, ale można z tym walczyć, po prostu nie wydając żadnych tam modów ogólnie. No ta mapa tak czy siak ogólnie w przyszłości wyjdzie, ale to dopiero na piętnaście tysięcy osób na Instagramie. Także kto mnie jeszcze nie obserwuje na Insta, to jak najbardziej mordziaty zapraszam. Dobra, taką przyczepę sobie wy... O, osiem minut odcinka już zleciało. Na samym tym, no bo tam w sumie to poukładać nie będę tego ściągał na filmie, bo jeszcze chcę tam pojechać z tą talerzówką. Ursolek też nie jest jakiś nie wiadomo jak szybki, ale jakoś tam lata. W ogóle Holigan taką trzydziestkę kozacką zrobił, kto oglądał live'a, ten widział, jak to wygląda. Tu sobie zwolnimy. Nie, trzyma się jakoś. Nie wiem dlaczego tamto wcześniej zlatywało. O, o, jest teraz git. I tam też widziałem komentarze, co niektórzy narzekają, ale to jaki to jest sens dawać do grupy V I P, e, dlaczego te mody nie są ogólnie wydawane, jak on i tak to robi. No ale po prostu moim zdaniem te osoby są idiotami, no bo po prostu jeżeli mówisz na każdym odcinku to samo, że po prostu ludzie kradną mody i to co mówiłem wcześniej, a ludzie dalej nie wiedzą, to albo po prostu są dwa wyjścia. Albo nie oglądają tego filmu i komentują, albo oglądają, ale bez dźwięku <laughs> i komentują, albo po prostu są tępi i tego nie rozumią. No to są wiadomo, że to Nie ma, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent takich osób, dziewięćdziesiąt, znaczy to czekaj, że dziewięćdziesiąt procent jest normalnych. Jak to powiedzieć, że na przykład taka osoba się jedna na dwieście zdarza, naprawdę takich komentarzy jest malutko, ale jednak do tych osób, no, no jednak nie ogarniam, jakim cudem po prostu ludzie nie rozumieją w dalszym ciągu. Wiadomo, że każdy chce mieć jakieś tam najlepsze mody, ale nie da się tego tak zrobić, bo nikt nie będzie pracował tylko po to, żeby ktoś sobie później korzystał z czyjejś tam pracy i się tak jakby, no tam wzbogacał, to już tam w dupie to mamy, bo to tak naprawdę dziesięć złotych czy tam mi, czy tam Holiganowi to różnicy nie zrobi, że ktoś sobie zarobi na tym modzie, ale jednak, ale jednak zasad się trzeba trzymać. O. I cyk. E, bierzemy sobie tą talerzówę, tego ciągnika jeszcze z talerzówką nie widzieliście, ja już nim troszeczkę jeździłem. Aha, fajnie. Fajnie, że mi ta talerzówka zrobiła coś takiego, naprawdę rewelacja. Przecież tu nie jest ustawione tworzenie pól. Zezwól na tworzenie pól, dopiero jak... Widzicie? Nic mi nie robi. A tak mi zaczęło robić, no jest to też dziwne, ale w co niektórych modach tak się niestety dzieje. I sobie kupiłem dwa pola. No może to są bardzo malutkie pola, ale jednak je dokupiłem, żeby po prostu zrobić takie porządne już pole z tego, a na tych malutkich kawałeczkach się nie bawić, bo teraz jest dosyć dużo i tak zabawy z tym wszystkim. I cyk. I chyba gdzieś niedługo Ursusy Karasia mają wyjść. Nie wiem, czy w tym tygodniu, bo w tym tygodniu to już... Może, może nie, wczoraj, wczoraj, wczoraj był czwartek. Ja akurat... No dzisiaj jest czwartek, już cztery minuty po północy, także jest czwartek, jak to nagrywam, ale może akurat gdzieś tam w czwartek po szesnastej już wyszły te Ursusy, a ja dopiero teraz mówię, że są te Ursusy, że mogą wyjść, albo właśnie dzisiaj, nie wiem, gdzieś za godzinę, albo za ileś tam czasu one mogą się pojawić, bo w tym tygodniu jest duża szansa, że te ciągniki wyjdą. Fajnie, nie fajnie, no mi to tak bardziej bez różnicy, ale jest naprawdę dużo jakichś tam fanatyków tych Ursusów i to takich zagorzałych fanatyków, że będą pytać cię e, co live'a po prostu, kiedy te Ursusy Kalasia wyjdą. E, także tak to wygląda, mordo. Jak to wygląda? Patrzcie. Jeżeli chodzi o to pole, no rzodkiew oleista. Pierwszy raz w życiu siałem to, to się sieje normalnie, jeżeli chodzi o siewnik. No taki jakby żółte, rzepak jakby w niskiej takiej mega fazie wzrostu. To już sobie zarosło, najprawdopodobniej no na poplon to też na przykład jak się rzepaki na poplon daje, to one muszą być troszeczkę wyższe. Tylko że ja nie będę mógł w stanie nagrać w farmingu takiej akcji, żeby to było wyższe, bo wtedy już będę po nawozach, zanim zasieję kartofle, w sumie zasadzę, później kukurydzę, to to mi wyjdzie nie wiadomo kiedy zbieranie tego, dlatego robię po prostu na poplon coś takiego, a w farmingu tak czy siak gdzieś tam wielkość tego nie ma znaczenia, bo to i tak będzie wam łapało jako, jako poplon, no nie?
Myślę, że na chwilę obecną jeden z moich ulubionych Ursusów z tej takiej większej serii. Ten, mimo że nie jest jakiś mega dopracowany, to jednak po prostu fajnie wygląda wariacik. E, I takim się no dosyć przyjemnie robi w polu. Takowe akcje. Talerzówka też naprawdę spoko, nie wiem czy jest na ModHubie, ale gdzieś ją na pewno znajdziecie. Snik. O. Miejmy nadzieję, że nam to załapie, bo tutaj muszę akurat sobie wszystko dokładnie zrobić, bo później będę tutaj siał, a już widzę, że mi to nie załapało dokładnie, wariacie. Widzisz, patrz, widzisz, widzisz, czy nie widzisz? A mam ochotę teraz, wiecie co? Mam ochotę pograć Far Cry'a, bo tak cały czas gramy, gramy farminga, gdzieś tam Ome robiliśmy ostatnio i mam taką ochotę naprawdę pograć Far Cry'a Primal, e, że będę chciał sobie go przejść, bo właśnie on chyba jest na dysku C zainstalowany, także najlepiej poprzechodzić te gry, które mam, zostawić tylko farminga i FIFA, to i tak z Origina tam idzie, to tylko aplikację ściągasz, logujesz się i tam wszystko, wszystko będę od nowa instalował na kompie, dlatego też mówię, że raczej tych live'ów albo w piątek, albo w sobotę, albo w piątek i w sobotę, chociaż jeżeli w piątek się wezmę za składanie tego kompa, to raczej do soboty to skończę, bo składanie składaniem to akurat nie jest trudne, tylko tyle, że... Czy no nie jest trudne, nigdy w życiu nie składałem kompa, ale bardziej to jest, wiecie, instalowanie Windowsa, to też nie jest jakiś tam wyczyn, ale instalowanie tych wszystkich aplikacji, żeby ci się zadawało program do streamingu, ustawiania na nowo tego programu, wszystkie sceny na nowo robić. No troszeczkę tej zabawy mordy będzie, dlatego ja obstawiam, że może właśnie dlatego tych live'ów w piątek powinno live, live'a nie być. Też czekam na obudowę od Genesis, bo niby jeden kurier ma być w piątek, czyli dzisiaj powinien kurier jeden do mnie przyjechać, a drugi właśnie ma być... No właśnie, niby ta obudowa Genesis została wysłana, ale coś tu jest... Coś tu jest tak, że trzeba czekać na to po prostu. No i to też wiecie, jak ci masz z firmą współpracę, to nie idzie kurier tak jakby na ciebie, tylko no kuriera, no wiadomo, że na twoje dane osobowe dają, ale nie masz na maila po prostu, kiedy ten produkt zostanie tak jakby wysłany, bo to sklep się wtedy zajmuje i kiedy jest planowany termin doręczenia, a Genesis to wysyła tak bez potwierdzenia, chyba żadnego, nie, nie, nie mam pojęcia, ale ja nic na maila na przykład nie dostałem, bo też e-maila przy współpracach za bardzo nie podajecie, e, także tak to mordziaty wygląda i się w sumie no nie mogę doczekać. Jestem, już wiem, że już jesteśmy coraz bliżej tego kompa i coraz bardziej to jednak to podniecenie wzrasta, <laughs> no bo, no bo się nie mogę doczekać. <laughs> Nie mogę się doczekać. No i tak myślałem, że ten komputer gdzieś tak mniej więcej w maju będę składał, już z procesorkiem w ogóle, ale z tego, z tego, że wynika, że brakuje jeszcze tylko tysiąc trzysta złotych niecałe, no to myślę, że gdzieś tam może nawet i pod koniec kwietnia, jakby te donaty dobrze poszły, e, będę już składał taką oficjalną wersję, a tutaj, chociaż nie, który jest kwiecień?
Nie wiem, który jest kwiecień, ale, <laughs> ale w każdym razie gdzieś może pod koniec kwietnia już się uda taki właśnie komputer mieć w całości. Chyba dookoła nie będę jeździł, sobie dwa razy tam dookoła tędy przejechałem, żeby było łatwiej zawracać tylko. A teraz sobie już będę o tako raczej normalnie jeździł. Też na live'ie wcześniej to robiliśmy właśnie też talerzówką, e, też robiliśmy to siewnikiem polaninem, a już czuję tu plecy, wiecie? Bo tak się tak jeszcze przed live'em to jest git, ale później już po live'ie, jak już nagrywasz odcinek i może pod koniec live'a, to już plecy naprawdę bolą, e, tak żeby się przydał też jakiś tam wygodniejszy fotel, bo to nie mam tej poduszki, gdzieś miałem zniszczoną ją miałem i dlatego jej po prostu nie ma. Mógłbym sobie nawet tak środkiem przejechać, tylko że później nie wiem, jak mi wyjdą te przejazdy. Dlatego sobie po prostu tutaj w niektórych miejscach będę dwa razy talerzował. Ale fajne pole wyszło, takie większe, co nie? Tylko że ja też to będę pół na pół siał. Chociaż kartofli tyle nie będę siał. Zrobię sobie jakiś malutki kawałeczek kartofli, a resztę sobie zrobię z tego. Resztę sobie zrobię z kukurydzy, bo ta kukurydza na ziarno to też mało sypała, to sobie po prostu tego dorobię. Akurat świnki u nas dobrze żyją, nie wiem kiedy je mogę sprzedawać, także też pewnie sobie coś tam z tego tak delikatnie zarobimy. Raczej to też ze świń to nie będzie, nie wiadomo jaka kwota. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, hodujecie, no ale to w sumie prawdziwe życie, a farming to jest dwa różne światy są. Dzisiaj znowu sobie kawę piłem rano, to mogę latać na tym filmie, naprawdę jestem taki pobudzony, a jest już po północy i znowu będzie problem, bo wiecie, bo na przykład jak piję kawę, to później no piąta zazwyczaj idę spać, to usnąć nie mogę. <laughs> Tak czy siak, no bo to też jest pewnie to wchodzi w grę, że wstałem o czternastej trzydzieści i jakoś za bardzo nie czuję tego zmęczenia, ale takie życie w tej branży. Takie życie w tej branży, widzisz, wstajesz późno, robisz live'a. Kurczę. Nie, ale naprawdę jest pięknie. Mimo że dużo ludzi narzeka, że nie można wychodzić z domu, to mi tam się podoba. Głównym tylko takim problemem jest, że tam wiesz, ze znajomymi się nie można spotykać czy coś, ale, ale tak siedzieć w domu to, to chyba git jest, naprawdę. Też możecie sobie obejrzeć taki najnowszy filmik u Gargamela, wrzucił, bo wczoraj wieczorem oglądałem, część pierwszą wrzucił, e, odnośnie tych całych influencerów, którzy dodawali ten hashtag zostań w domu, a tak naprawdę dodawali ten hashtag nawet jak byli poza domem. Także też śmieszna sprawa, jacy to są idioci na przykład z tych influencerów. To takie jakieś tam większe osoby były na Instagramie, co mają zasięgi albo jakieś tam znani TikToker, TikTokerzy, o ile można powiedzieć, że na TikToku ktoś jest znany, bo moim zdaniem TikTok bardziej znany jest na przykład youtuber, który ma, nie wiem, sto tysięcy subów, niż osoba z TikToka, która ma dwa miliony na TikToku, czy tam półtora miliona, taka jest prawda, bo TikToka raczej nie oglądają wszyscy, tylko jest to takie zamknięte grono osób, które no, mówi się w internecie, że idioci oglądają tylko TikToki. <laughs> Tak w skrócie mówiąc, ja nigdy w życiu tego TikToka nie oglądałem, także też jakiejś swojej opinii o tym nie mam, ale też mnie jakoś nigdy do tego nie ciągnęło. Ale jest takie przekonanie w internecie, że idioci oglądają tego TikToka, prawda? Mi się zdaje, że dużo osób gdzieś się mogło z tym spotkać.
I cyk, skręcamy. Powiem wam, szybko to idzie, no bo tutaj też ta talerzówka robi swoje. To jest, nie wiem, czy to jest sześcio- czy pięciometrowa. Raczej cztery metry, pięć, pięciometrowa to jest talerzówka, bo sześciometrowa to jest chyba jeszcze coś większego. Z tego co pamiętam. Może kiedyś nas będzie stać na coś większego. Na razie nie planuję nowych ciągników, nie planuję jakichś nowych zmian. Chyba że coś fajnego bym dostał niewydanego, to wtedy może i tutaj by się nadało na serię. Z tych większych takich, no Ursusów na pewno. Chyba że jakiś Zetor może szesnaście dwieście czterdzieści pięć jakby coś było fajnego, ale mnie nos swędzi. Nie wiem czego. O. I też fajne dźwięki ma ten ciągnik mimo wszystko, naprawdę. Kawał dobrej roboty ktoś odwalił pod względem wyglądu i dźwięków, ale jeżeli chodzi o jakieś tam funkcjonalności czy coś, no to jednak tutaj odwalił kawał słabej roboty. <laughs> Tak w skrócie. Już sobie będę jeździł o tako, żeby tutaj już dookoła nie jeździć, tylko bardziej te poprzeczniaki tak jakby sobie będziemy zostawiać. Myślę, że już z pół pola na pewno zrobiliśmy. I ram pam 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 pam. Jakiś widzę ptak sobie chodzi. W ogóle mogliby tyle rzeczy... A, nagram wam chyba niedługo farm... film, co powinno powstać w Farmingu dwadzieścia jeden, co powinno powstać, co powinno zostać dodane, bo gdzieś tam do premiery tej gry został już tylko rok. <laughs> Znaczy no w sumie nie wiadomo jeszcze oficjalnie, kiedy będzie ta premiera, ale coś się mówi właśnie, że jakiś tam marzec, kwiecień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Także można powiedzieć, że około roku jeszcze zostało do premiery tej gry, może na troszeczkę mniej niż rok, a może troszeczkę więcej. Także mam wrażenie, że tam ogarnął kawał dobrej roboty i będzie to gra nowa na nowe konsole, nową generację konsol, czyli też coś mi się wydaje, że może być nowy silnik graficzny, co może wpływać na to, że będzie gleba trzy D, e, która była naprawdę nie lada niespodzianką. Jeżeli by to fajnie zrobili, jeżeli by to zrobili tak jak jest w co niektórych innych grach, to raczej no nie byłoby się z czego cieszyć tak naprawdę, ale w co niektórych gierkach naprawdę robią też i dobrą robotę. Chyba Cattle and Crops tylko można tutaj wymienić z takich gier rolniczych, które zrobiły fajną glebę trzy D, bo jest jeszcze takie gry jak Poli-, Polish Farm czy coś takiego, to to raczej nie jest rewelacja. No i cyk, zajeżdżamy jak królowie pola, królowie wsi, kurczę. Muszę jeszcze pojechać na gospodarstwo, zostawić ciągnik, podpiąć do przyczepy, żeby zrobić miniaturkę. Tylko po to muszę jechać na gospodarstwo. Tego pola całego nie będę robił poza filmem, bo chcę od razu zaraz drugi film nagrać, żeby mieć coś na sobotę. A może w dzień sobie nagram już, a to niech się wyrenderuje na spokojnie. Nie wiem właśnie, bo też jak będę miał już ten nowy procesor, to będzie się dużo szybciej to renderowało.
Także skok tej jakości na pewno na filmach, czy no wy, wy może nie odczujecie tego, bo wy i tak film będziecie mieli tak jak macie teraz, ale ja odczuję na pewno szybkość renderowania, czy tam praca w tle, jeżeli coś się renderuje, bo też RAM zrobi dużą robotę. Jednak szesnaście zamienić na trzydzieści dwa i jeszcze wyższe taktowania mieć, to już jest naprawdę mm, przeskok dosyć bardzo wielki. A w dzisiejszym filmie mordziaty, oj, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale i na razie.